Ha. Kurde, mam wrażenie, że ten świat stracił już całkowicie swoje kolory. Połowiłbym w sumie ryby. No dobra, może coś się uda złowić. Złota rybka? O, chciałbym, żeby mój świat był znów kolorowy, znów pełen kolorów.
Jak mnie wypuścisz, to spełnię twoje jedno życzenie.
Dobrze, złota rybko, już, proszę bardzo. Tak! Udało się! Jest! Znów jest pełnia kolorów na tym świecie, hurra! No naprawdę lepiej już być nie mogło, naprawdę jestem super przeszczęśliwy teraz. Update jeden dwanaście niesie ze sobą kilka nowości, między innymi nadchodzi tak zwany update kolorów, słuchajcie, coś na co czekało wielu budowniczych, między innymi ja, z nimi pewnie na czele, gdzieś tam w, w pierwszych rzędach nawet, słuchajcie, nowe kolory, coś co Jeb ogłosił kilka dni temu raptem na swoim Twitterze, możecie zobaczyć teraz na screenie, pokazał pierwszą zmianę, czyli nowe kolory wełny, słuchajcie, zupełnie odmienione kolory wełny, które no będą troszkę odświeżały ten klimat, zupełnie inaczej też będzie wyglądała tekstura, może nie zupełnie inaczej, ale będzie bardziej zmiękczona, ta tekstura nie będzie tak chropowata, będzie wyglądała bardziej przyjaźnie, powiedzmy bardziej bawełnianie niż wełnianie, tudum, trz, wiecie te sprawy. <laughs> I, I tak to ogólnie będzie wyglądało. Ponadto chwilę później Jeb wstawił zdjęcie, no chwilę później, dzień później wstawił Jeb zdjęcie banerów o również odświeżonych kolorach. Te kolory nie są e, jakoś bardzo znacznie różniące się jak w przypadku wełny od kolorów, które standardowo były w Minecrafcie wśród tych banerów, ale jednak zmiany były tam e, na, nawet, nawet widoczne, że tak powiem. Również bardziej ożywił te kolory, e, tak samo jak w przypadku wełny. Kolejnym screenshotem był screenshot, który, słuchajcie, wywołał największą panikę, ponieważ na tym screenshocie poza kolorami wełny znalazła się również glina, przynajmniej z początku tak ludzie myśleli, że to będzie glina i wybuchła w tym momencie panika, słuchajcie, bo w momencie, gdybyśmy zmienili teksturę gliny, gliny, z której zostało zbudowane tak naprawdę prawie wszystko w Minecrafcie, byłoby źle. <laughs> Nie no, oczywiście śmieję się, słuchajcie, że byłoby źle i tak samo ludzie tutaj śmiali się i zaczęli panikować tak naprawdę trochę, e, trochę zawczasu, ponieważ chwilę później, dosłownie, Jeb udostępnił na swoim Twitterze kolejnego posta, w którym tłumaczył, że to nie będzie glina, że glina pozostaje niezmienna i że kolor gliny zostaje dokładnie taki sam jak był. Ponadto wchodzi nowy blok. Nowy blok, słuchajcie, nowy blok, który ma teksturę niemalże taką jak glina. Gładką, bardzo przyjemną dla oka teksturę, z której można budować dosłownie wszystko, co byśmy chcieli. I wchodzi, słuchajcie, w końcu wymarzony mój niebieski kolor.
Dlaczego wymarzony i dlaczego yy, tak, tak bardzo w końcu tutaj mówię. Słuchajcie, to, to nie jest niebieski. Wcześniej jako niebieski stacjonował taki, powiedzmy, no nie wiem, sino, sino-śliwkowy, tutaj taki trochę ciemniejszy śliwkowy, no ale przecież to nie jest niebieski kolor, to jest bardziej pod fiolet podchodzące. I ja jestem najbardziej zadowolony, słuchajcie, z tego, że będą wchodziły aż trzy odcienie niebieskiego, tutaj taki morsko-turkusowy, jasno-niebieski błękit i taki granatowo-niebieski, co jest super ekstra urozmaiceniem. Nie było tego wcześniej, występowało jedynie pod postacią wełny, chociaż jasno-niebieska wełna i tak była koloru takiego, powiedzmy, trochę jak niebo, co nie było zbyt przyjemne. Także mówię wam, te trzy kolory dla mnie, znaczy no te trzy kolory, mówię o, o tych trzech niebieskich kolorach, tutaj zbudowałem tylko dwa i dodałem jeszcze jeden czarny, o którym za chwilę powiem. One są dla mnie największym i najważniejszym urozmaiceniem i, yy, i, i może, że tak powiem, za, za chwilkę o nich trochę bardziej się porozwodzę, ale słuchajcie, zanim przejdziemy do rozwodzenia się na temat kolorów i co można z nich tutaj osiągnąć, powiem wam co nieco więcej na temat tych bloków. Te bloki, bloki, nowe bloki kolorowe, zupełnie nowe bloki kolorowe, yy, one będą najprawdopodobniej, tak jak już społeczność zresztą wspomniała, cementem. Prawdopodobnie będą cementem. Skąd to podejrzenie? Słuchajcie, Jeb na swoim profilu w kolejnych dniach udostępnił post, na którym, jak widzicie, co teraz się dzieje tak właściwie, ten blok zostaje zepchnięty z krawędzi, wpada do wody i zamienia się w blok właśnie tego utwardzonego tutaj cementu czy betonu, to już można samemu wywnioskować na podstawie tego. Ja tutaj szybko przebudowałem taką maszynkę na command blokach. Taka maszynka, która funkcjonuje dokładnie w ten sposób. Mamy piston, który zepchnie nam gravel, czyli żwir, i ten żwir, wpadając do wody, zamieni się w blok. Słuchajcie, bardzo łatwo to było tutaj zrobić komend, raczej chyba opisywać nie będę. Tutaj użyłem scoreboard tag, nadajemy tag blok dla żwiru, który jest spadającym blokiem. I ten spadający blok w momencie, kiedy ma, kiedy znajduje się w wodzie, on zamienia, znaczy stawia w tym miejscu, w którym się znajduje blok i e, następnie usuwa spadający piasek, gdybyśmy nie, nie, znaczy spadający blok, Jezu, przepraszam, słuchajcie, ja dalej żyję poprzednimi wersjami, w której <laughs> jeszcze nie było tak naprawdę spadającego bloku, tylko nazywało się to właśnie falling sand, czyli spadający piasek. No i jak mówię, w momencie, kiedy to spada i znajduje się w wodzie, tutaj stawia się blok i zabija ten spadający piasek. Prosty mechanizm, można bardzo łatwo wykonać. Jeb pokazał dokładnie coś takiego samego już na nowym jakby Minecrafcie, którego tworzy, aczkolwiek snapshota jeszcze nie będzie, słuchajcie. Jeszcze musimy chwilę poczekać na snapshot. Ja już się osobiście nie mogę doczekać, naprawdę jestem bardzo, bardzo zniecierpliwiony. No dobra, słuchajcie, przejdźmy może do tych kolorów, które tutaj zostały, że tak powiem, dodane i co można z nich uczynić i co jest takim najfajniejszym, najfajniejszą rzeczą, słuchajcie, która gdzieś tutaj została wniesiona do tego wszystkiego. Słuchajcie, jak dla mnie przede wszystkim kolor czarny. Kolor czarny, nie było wcześniej koloru czarnego. Wcześniej kolor czarny jedyny, w jedynej formie takiej najczystszej występował jako blok węgla, który swoją drogą właśnie ma tutaj podmienioną teksturę. I właśnie, co do tej podmienionej tekstury, o jeszcze jednej ważnej rzeczy nie wspomniałem. Deathinator, czyli gość, który stworzył właśnie tego resource packa. Dobra, widzicie tutaj jeszcze na ekranie zestawienie kolorów e, zwykłych, tych, które mają glina i ma wełna, i tych, które są na resource packu wykonanego właśnie przez Deathinatora. On zrobił tutaj nam bardzo fajnie e, odwzorowanie tych kolorów, które zostały pokazane przez Jeba na Twitterze.
To nie jest snapshot, słuchajcie, to jest resource pack, macie teraz na ekranie jego post i w opisie oczywiście będziecie mieli linka do, do tego tweeta, na którym macie link do pobrania oczywiście tego, tego resource packa, w którym są dodane te bloki. Jakbyśmy wyłączyli tego resource packa, to zobaczycie, że to na przykład jest Iron Ore. Jak widzicie tutaj Minecraft Iron Ore pod, pod spodem podpisane. Tutaj mamy jakiś yy, high block na przykład, czyli tutaj jest, jest siano. I te wszystkie bloki to są bloki z Minecrafta, tylko z pozmienianymi teksturami. Tak samo jeśli wpiszemy tutaj dla przykładu blue, to zobaczycie, że to jest diamond block, a to na przykład jest lapis block. To też takie warte, e, warte przyuważenia. Dobra, nas to nie interesuje w tym momencie. Słuchajcie, przejdźmy do tego czarnego. Nie było jednolitego czarnego koloru. Ja jestem bardzo zadowolony, że teraz będzie. Naprawdę chyba najbardziej mi brakowało tego i niebieskich kolorów. To są takie trzy kolory, których zupełnie, zupełnie nie było. Była wełna, ona miała, mówię, tą chropowatą teksturę, która nie była zbyt ładna. No, glina, <laughs> ja nie wiem jak wy, ale ja czarnego w tym nie widzę. No i obsydian, który niestety, ale jest chyba dalej jednym z najpaskudniejszych bloków, które występują w Minecrafcie i no, no nic się w tym przypadku nie zmieniło. Biały, kolejny wspaniały blok, słuchajcie, może nie tak czysto biały, nie tak śnieżno-biały, ale jednak biały i też czysty, o czystej teksturze. E, tak, dokładnie tak samo jak czarny, nie było czegoś takiego. Jedyne nasze warianty, jakie mogliśmy używać, to był kwarc, który był, no niestety w większych powierzchniach widać było wyraźnie tą kratkę, którą budował, budowały nam te krawędzie e, właśnie bloku kwarcu. No i śnieg, który był również taki dość chropowaty i, i niezbyt przyjemny. Z daleka wyglądał nieźle, bo był chyba najbielszym blokiem spośród wszystkich, ale w momencie, kiedy z bliska to obserwowaliśmy, to było to takie dość paskudne. No i zostaje nam oczywiście glina, <laughs> która też nijak się ma, tak samo jak w przypadku czarnego do czarnego, tak samo w przypadku białego do białego, też nijak się ma ta glina. Mówię, nadal najbardziej się jaram niebieskimi, nie mogę się już doczekać, słuchajcie, budowania. Nawet w serii zbudujemy, żeby zbudować coś z tych niebieskich barw. Kurde, naprawdę już jestem tak podjarany tym. No i mówię, tutaj kolejne na przykład zastosowania żółtego i czarnego, bo żółty nabierze znowu taką bardzo, bardzo intensywną barwę teraz. Chociaż ten żółty nie był wcale taki zły i nawet jeśli byśmy połączyli tak naprawdę ten żółty i, i tą czarną glinę, one wyglądały ze sobą bardzo, bardzo ładnie, a Te, ten żółty nowy i ten żółty i ten czarny nowy, one wyglądają jeszcze intensywnie, one mają taki wręcz powiedzmy yy, roboczy, ostrzegawczy kolor. Te wyglądały też nieźle, można było ich stosować również do takich na przykład zabiegów, jakbyśmy chcieli zaznaczyć tutaj wielką, głęboką dziurę, w której się tam na dnie znajdują na przykład potwory, które chcą nas zjeść, tu były potwory. Słuchajcie, tutaj, o jest, tutaj domyślnie były potwory, ale potwory poszły i się, się na mnie obraziły tak jakby. No i dobra, no i widzicie, jak to tak właściwie w tym momencie wygląda. Ja bym chciał wiedzieć jakąś waszą opinię na ten temat. Co wam się podoba w tym wszystkim, co wam się nie podoba. Chciałbym, żebyście się wypowiedzieli. Chciałbym, żebyście napisali mi, które z kolorów wam się najbardziej podobają z tego zestawienia, które teraz się tutaj tak naprawdę pojawiło.
<laughs> Słuchajcie, drobne zmiany tutaj chyba jeszcze będą właśnie w shulker boxach? Albo i nie? A może się mylę? Słuchajcie, chyba nie. Chyba nie będzie w shulker boxach. Chyba tak naprawdę będą tylko, tylko te nowe bloki dodane i będą zmiany w wełnie i banerach. Mimo wszystko możecie napisać, co wam się najbardziej podoba. Ja bym chciał was zachęcić do zostawienia łapki w górę pod spodem, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Bo to jest fajne docenienie jednak, zawsze gdzieś tam jest to docenienie właśnie twórcy, który gdzieś tam się postarał przy stworzeniu takiego materiału. I co, ja bym chciał wam z góry podziękować jeszcze za obejrzenie tego kanału. Jeśli chcecie więcej takich filmów, oczywiście możecie zasubskrybować ten kanał. Ja się z tego miejsca żegnam z wami. Dzięki za oglądanie, na razie i cześć!